Dobra. Noktowizor jest mały, bardzo lekki, można zapomnieć o jego obecności w kieszeni. Zasilany jest trzema bateriami typu potrójne A. Wprawdzie z instrukcji dowiedziałem się, że nie zaleca się używania, no, znaczy najlepsze są baterie alkaliczne, nie zaleca się używania akumulatorów, ale <laughs> ze względu na oszczędność używam akumulatorów i nic się nie dzieje, ale no, może warto trzymać się zaleceń producenta, nie wiem. Ostrość reguluje się pokrętłem, które stanowi jednocześnie osłonę obiektywu. Tutaj jest emiter podczerwieni, no, czyli po prostu latarka na podczerwień o 3 stopniach jasności. Można ją wyłączyć zupełnie przy filmowaniu w dzień. Obraz jest czarno-biały. <sighs> Urządzenie jest tanie. Tutaj jest gniazdo na kartę pamięci microSD. Dołączona jest w zestawie 32 GB pojemności. Nie wiem, na ile to wystarczy. Malutkie, niedrogie. Niestety nie ma stabilizacji, więc trzeba mieć stabilizację w łapie. Niestety nie ma gniazda statywowego, więc no, jak się potrafi utrzymać coś takiego w ręce, nie poruszając za bardzo, <laughs> nie trzęsąc, to jest ok. Stałe powiększenie dwukrotne, niestety, bo no, wolałbym takie, żeby było bez powiększenia, ewentualnie z możliwością powiększenia, no ale jest jak jest. Dosyć wąskie pole widzenia. Mimo wszystko warto dać za to, ja już nie pamiętam, ile to kosztowało, chyba 900 zł albo coś takiego, no, spokojnie. O. Także no, jestem bardzo, bardzo zadowolony z tego, że sobie sprawiłem takie urządzonko malutkie, pyk, pyk, o, do łażenia nocą po lesie jak najbardziej. Byłem zaskoczony tym, jak fajnie można sobie tam sfotografować, sfilmować czy sfotografować gwiazdozbiory, bo dosyć ładnie wybiera gwiazdy.
No to musi być dosyć czułe. Rozdzielczość filmowania to jest VGA 640 na 480. Dupy nie urywa, ale też do komputera wystarczy, żeby sobie tam odtworzyć jakiś film. Całkiem przyzwoitej, w moim przekonaniu te filmy są całkiem przyzwoitej jakości, więc nie ma na co narzekać. Także oczywiście wrzucę jakieś fragmenty filmów, które robiłem wczoraj, chodząc sobie z psem. No i jeżeli ktoś jest zainteresowany czymś takim, to polecam. O, mniejsze niż para rękawiczek. Co prawda nie są to rękawiczki zrobione z bisiora, <laughs> które po zmięciu można zmieścić w skorupce orzecha, no ale <laughs> tak czy inaczej naprawdę jest to malutkie, a dość fajne. Ma też cyfrowe przybliżenie, znaczy powiększenie obrazu, tam dwukrotne, czyli w sumie 4 razy powiększa, ale nie wiem, dla mnie to nie jest fajne, bo to już traci na jakości. A takie powiększenie, jakie ma, jest ok. Troszeczkę mogłoby mieć szersze pole widzenia. No jest jak jest do takiego punktowego obserwowania albo do obserwowania z daleka jest bardzo dobre. A zasięg ma w zupełnej ciemności podobno 120 metrów. Podobno, no trudno uzyskać zupełną ciemność, to musiała być jakaś straszliwie czarna, pochmurna noc. Wczoraj chodziłem sobie w terenie niezabudowanym, gdzieś tam po polach. No i oczywiście śnieg leżał na polach, więc jakieś tam i odblaski od śniegu, i światła z odległych miejscowości, no to wszystko było widać. Ale bez tego sobie też poradzi na pewno, także ja jestem bardzo zadowolony z tego. Nie wiem, czy to jest to samo, w tej chwili nie potrafię powiedzieć, czy jest to to, czego oczekiwałem, bo niczego nie oczekiwałem. Nie wiedziałem, z czym to się je, jak to będzie wyglądało. Miałem kiedyś kamerę, taką zwykłą kamerę filmową z systemem Night Vision. Ona bardzo słaby emiter miała, ale lepsze pole widzenia, większą rozdzielczość, więc gdyby taką kamerę doposażyć jeszcze w latarkę, w taki laser podczerwony, no to może byłoby fajnie, ale on też ma dosyć wąskie pole widzenia, to znaczy dosyć wąsko świeci, <laughs> więc chyba że to byłaby mocna latarka na podczerwień, to może tak, to wtedy. Tak, ale no, Cieszę się z tego i jest to kolejny gadżet do zbioru gadżetów, który powoli zaczyna mnie zasypywać, przytłaczać. W tym roku chyba jeszcze <laughs> ze dwa lub trzy sobie sprezentuję. Może się uspokoję w przyszłym roku, bo zamierzam dużo podróżować. Tak weekendowo i urlopowo i w ogóle. No. A ten noktowizorek jest spoko. Futeralik nędzny, ale myślę, że do niego wystarczy, bo nie musi być bardzo wytrzymały. Tutaj wejdzie pasek 5 cm, prawdopodobnie 4 cm z całą pewnością. A uszyty jest takse, ale no tak jak powiedziałem, do dużego ciężaru może byłoby to za słabe, ale ten noktowizor waży tyle co nic, naprawdę. Wsadziłem go do kieszeni i zupełnie nie odczuwałem jego obecności. Także jestem z niego zadowolony. Baterie nie są dołączone do zestawu. Do zestawu jest dołączona karta pamięci 32 GB. Instrukcja obsługi w kilku popularnych językach, ale bez polskiego, chyba żadnego słowiańskiego w ogóle języka nie było. Czy nie ma w tej instrukcji, nie pamiętam. Jest angielski, niemiecki, francuski, pewnie włoski, hiszpański, jakieś azjatyckie języki po znakach nie jestem w stanie ich odróżnić. Może koreański, może z pewnością chiński, prawdopodobnie japoński, ale takiej pewności nie mam. No i to tyle, dwa grzdyle. Zima jeszcze się nie zaczęła, a już się kończy, bo już jest ciepło, wszystko się rozpuszcza, wiatru nie ma, więc sobie znowu nie pojeżdżę za latawcem. A i tak. O, śnieg właśnie się, czapy śniegu spadają z krzewów. Niektóre gałęzie się połamały pod ciężarem śniegu. Trzeba będzie porządek robić. Ale jest fajnie!
O, noktowizor nie nagrywa dźwięku. O, piesio sobie biega po śniegu. Obraz jest ostry. Oczywiście trzeba wyregulować ostrość przy pomocy pokrętła, które znajduje się wokół obiektywu. O, jaki wytrzep. No, to jest okolica. Teren jest poza miastem, poza wsiami, w ogóle poza jakimiś miejscowościami. Tam na horyzoncie widać jakieś jadące samochody, światła miejscowości.
To zdaje się, tak, to Wzgórza Oleszeńskie. A tak nie pamiętam dokładnie rozkładu miejscowości, no ale to są Wzgórza Oleszeńskie i w stronę Ślęży. Tak, o, jest Ślęża z wieżą. No tam gdzieś Strzegomiany. Tak trochę zarzuca tym światłem, bo albo paluchem przyciemnia, a właśnie teraz paluchem przyciemniłem, przysłoniłem ten emiter podczerwieni. No poza tym robiłem eksperymenty, tam zmieniałem natężenie tego podświetlenia, więc to tak może czasami sprawiać wrażenie takiego obrazu zmieniającego intensywność oświetlenia. No, piesek węszył. To są owce. To było stado owiec odległe o jakieś 50 metrów. O, wyłączyłem i włączyłem podświetlenie. Tam gdzieś w tle widać światła Wrocławia. O, i to jest milczenie, prawdziwe milczenie owiec. Stały i się gapiły. A wcześniej piesio je wypłoszył z ich owczarni. Więc sobie tak przebiegły w inne miejsce. O, to w moim lesie. No, trzeba na bieżąco ostrzyć, bo obraz, dlatego że no, jak zmienia się odległość, to i parametry się zmieniają, więc trzeba za tym nadążać. Ale muszę powiedzieć, że to oświetlenie działa bardzo skutecznie, nawet przy najniższym natężeniu. No wiadomo, nie przy wyłączeniu zupełnym, ale nawet to najniższe natężenie bardzo, bardzo rozjaśnia obraz. No teraz wyłączyłem podświetlenie podczerwone i widać gwiazdy.
Widać wyraźnie światło gwiazd. No tak, może nie do końca ostrość dobrze nastawiłem, no ale mniej więcej. No tak, starałem się znaleźć jakiś obiekt, który jest wszystkim znany. O właśnie, Plejady. Proszę bardzo, to są Plejady, czyli widać, jak bardzo są powiększone. No nawet jeżeli ktoś widzi bardzo ostro, to widzi je znacznie mniejsze. To jest powiększenie dwukrotne. I zaraz, no właśnie tak ręka mi się trzęsła, bo tam gdzieś guzika po ciemku szukałem i włączyłem powiększenie. O właśnie, jest powiększenie dwukrotne, czyli w sumie jakby 4 razy powiększony jest obraz. No i teraz widać, że nie do końca ostry jest. Powinienem był, no wróciłem do ustawień normalnych. Powinienem był troszeczkę podkręcić ostrość. A to już jest filmowane w dzień. Także widać, no wyraźnie brakuje stabilizacji i fajnie by było, żeby w tym urządzeniu w noktowizorze było gniazdo statywowe. To by troszeczkę, troszeczkę pomogło, no, ale w sumie można też jakiś uchwyt sobie zrobić taki do statywu. Robiłem kiedyś takie rzeczy. Jeszcze jak nie miałem teleskopu, to monokular mocowałem sobie w jakimś uchwycie, więc można takie rzeczy zrobić, ale nie jest najgorzej, jak się łapa nie trzęsie bardzo. Zresztą zawsze można się o jakieś drzewo oprzeć, czy o skałę, czy o cokolwiek. No i to by było w zasadzie na tyle.